Też nagrywają tutaj.
No. No, tu wszędzie stoją policjanci.
Tutaj nie ma, nie ma miejsc parkingowych.
Tu w tym, tu w tym busie też stoją policjanci, bo się tu zatrzymałem, zaraz wyleciał do mnie, co ja tu robię, no nie? Bo tu sobie myślę, o stoję, tam, tu stoją samochody, tu stoją, no nie?
Aha. No, no, to jednak...
A to jest policyjne. <laughs>
<laughs> Więc nie ma gdzie stanąć, kierowca musi krążyć, a pasażerowie mogą iść i oglądać.
To jest, zaraz i tak wysiądziecie, pójdziecie sobie tutaj filmik nakręcić i zdjęcia zrobić dziewczyny.
Ile jest policjantów tutaj.
Skręć w prawo.
Tu pójdziecie. O, tu na drugą stronę.
Are you adult? Are you sixteen? Yes. I'm No, look at my goddamn I D. Can you even have clear if you're not an adult? Like by yourself? No. Are you? Holy shit. What? I hope you know what car is in the car. Okay.
Ja, ja mogę gdzieś przystawkę.
Ale jak będziesz miała głodną, zje, zaczniesz jeść, to może zjesz.
No. Właśnie chyba się